The art of staying in love.
Sztuka pozostania w miłości oraz jaką rolę odgrywa darzenie się wartością w małżeństwie, która zbuduje możliwość do pozostania w miłości i pasji do końca naszego życia w małżeństwie.
And we're really gonna be talking about values and the role that values play in the really our ability to stay in love, stay married, stay passionate, all those kind of things. You know, somebody, uh, one actually one of my granddaughters the other day, the thing that really attracted me to Brenda, the thing that really, uh, uh, that I noticed about her, and the thing that made me really want to stay with her all of these years really wasn't how she looked.
Patrząc wstecz na moje małżeństwo i wieloletnią relację, którą mam z moją żoną, pewnego dnia uświadomiłem sobie, że to, co mnie w niej najbardziej pociągało i sprawiało, że moja miłość do niej nigdy nie oziębła, że zawsze byłem pełny pasji, nie wynikało z jej piękności i wyglądu zewnętrznego, ale jaką wartością ją zawsze darzyłem, sposób, w jaki ją postrzegałem.
It was all about the things that I valued in her. You know, the way I live my life, I live a really demanding life. And so the way I live my life, there's certain things that are important to me, and it really wouldn't matter how good our sex life was.
Więc w sposobie mojego życia istnieją pewne rzeczy, które są dla mnie ważne i naprawdę niezależnie jak dobre było nasze pożycie seksualne, albo nawet jak dobrze Brenda wyglądała, kiedy przyszło co do rzeczy, które znaczyły wiele w moim życiu, jeżeli ja nie byłem w stanie ich wypełnić, dokonać, w komforcie psychicznym, mając w tym radość, wtedy czułem opór i sprzeciw na całej linii, zwłaszcza kiedy próbowałem wypełnić moje powołanie.
It really wouldn't matter some of the peripheral things. It wouldn't even matter how good she looked if when it got down to the things that are important in my life, if I was not able to do and fulfill those things with ease and with comfort and with joy, or if I felt like I was getting resistance all along the way, uh, as I tried, as I tried to walk out my destiny. And the truth is, you're not gonna stay with somebody because they are or are not beautiful.
Bo prawdą jest, że nie pozostaniesz z kimś w związku tylko dlatego, że są albo nie są atrakcyjni zewnętrznie.
The truth is, you're not gonna stay with somebody for because you have great sex.
Także nie pozostaniesz z nimi na całe życie tylko przez to, że macie dobry seks.
You're gonna stay with somebody and you're gonna really be connected to them when you have shared values.
Ale na zawsze pozostaniecie w głębokiej łączności z kimś, z kim wzajemnie darzycie się wysoką wartością.
And, you know, and I'll tell you something. We managed to stay in love and stay connected.
Udało nam się przetrwać wszystkie lata w miłości małżeńskiej, podczas zmagań z wychowywaniem wielu dzieci, podczas wielu trudności finansowych i wielu innych, mimo że te dwa stanowiły dla nas największe zmaganie, ponieważ ja szanowałem moją żonę, a Brenda mnie.
And the thing is, when we were struggling through raising kids and how to handle money, which for us, those were the two main things that we struggled about. And, you know, in fact, uh, in, in forty years of ministry and, and reading all kinds of ministry books, top three things that all people struggle about, all marriages struggle about, is kids, money, and sex.
Jeśli przeczytałbyś trzy najważniejsze książki o małżeństwie, dowiedziałbyś się, że małżeństwa zmagają się z trzema podstawowymi problemami: wychowaniem dzieci, finansami i seksem.
And our two things that we struggled with was, was the money, how we were gonna handle money, and how we were gonna raise kids.
W naszym wypadku zmagaliśmy się z dwoma: jak wychowamy dzieci i jak poradzimy sobie finansowo.
And going through those things, even when it seemed like we weren't on the same page, there were so many things that we valued about one another and valued about our relationship in other areas that we had something that was the glue that bound us together.
Dzień po dniu, rok po roku stawiając czoła tak wielu wyzwaniom i często nie zgadzając się, jednak wciąż traktowaliśmy i szanowaliśmy naszą relację jako priorytatywną, dzięki czemu stworzyliśmy nierozerwalną łączność, która nas bardzo spoiła i trzymała razem.
And, and you know, this same thing people ask me sometimes. They say, man, I hear you talk about what you guys went through.
Po pewnym wypadku samochodowym doświadczyliśmy wielkiego kryzysu małżeńskiego.
Uh, uh, she was going through menopause. You'd been in this accident.
Ja przechodziłem przez wielkie problemy zdrowotne, a moja żona przez menopauzę.
Y'all, y'all had these few years of struggle there. Why did you make it? Why did you stay?
Niektórzy pytali mnie, czemu wasze małżeństwo się nie rozpadło i jak to się stało, że żeście się ostali.
Well, I'll tell you why I stayed. Because there were so many things that I valued. I had so many years of experience in things that I valued that it meant going through some problems really was worth it, uh, because of all of the other things that I valued.
Ponieważ mimo wszystko darzyłem moją żonę niesamowitą wartością i pod każdym doświadczeniem, które mieliśmy, nasze problemy padały w cień i lekcje, których razem się nauczyliśmy, miały wiele więcej wartości niż rozstanie lub rozłam.
You know, when I do a wedding, here's some things that I almost always say at every wedding. And I always Up the, uh, the pearl of great price.
Kiedy udzielam ślubów, bardzo często przytaczam fragment z Mateusza trzynaście, gdzie Jezus mówił przypowieść o ukrytym skarbie i perle.
You know, in Matthew thirteen, uh, Jesus, and he's speaking here about the kingdom of God, but this is a kingdom principle. He says, again, the kingdom of heaven is like a merchant seeking beautiful pearls, who, when he had found one pearl of great price, he went and sold all that he had, and he bought it.
Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu znalezionego na polu, mówił Jezus. Ten, kto go odkrył, ukrył go ponownie i z radości poszedł sprzedać wszystko, co miał, aby kupić to pole.
Now, this is a kingdom principle, and it says that if a person wants to have kingdom living, they've got to value the kingdom of God.
To jest zasada królestwa. Jeżeli osoba pragnie mieć życie królewskie, wtedy muszą szanować wpierw Królestwo Boże i to, co Bóg przez nie oferuje, bardziej niż cokolwiek innego.
They've got to value what God is offering more than they value anything else. And that's just that's just a principle. Well, you know, that principle comes over into relationships 'cause everything about the kingdom translates into relationships.
Jednak zauważmy, że wszystko na temat królestwa przekłada i tłumaczy się na nasze relacje.
And I always tell people, when, when you get married, you're there saying, I'm gonna give up my freedoms.
Dlatego zawsze przed ślubem informuję pary, kiedy staniecie na ślubie, wtedy innymi słowy mówicie, oddaję Tobie całą moją wolność, z nikim innym już się nie będę spotykał na randki, będę żyć z Tobą do końca życia niezależnie od problemów, jakie to może sprowadzić, ponieważ dzisiaj Ty jesteś skarbem znalezionym na polu, dlatego poświęcam i oddaję Tobie wszystko.
I'm never gonna date anybody else. Uh, I'm gonna live with you the rest of my life. I'm gonna face all the problems that it takes to live together. And the reason I'm doing this is because today you are my pearl of great price. Today I'm giving up everything else for you. And one day that person does something selfish, or you do something selfish, and suddenly, uh, they don't seem as valuable to you as they did before.
I załóżmy po ślubie pewnego dnia Twój małżonek lub małżonka uczyniła coś samolubnego, albo nawet Ty, i to wydarzenie spowodowało, że już nie widzisz ich w tak samo wysoko wartościowy sposób jak przedtem.
And usually when that person does something unkind or something selfish, or, or maybe they just fail to live up to our expectations, the what we usually do is we withhold some of our affection from them.
I zazwyczaj, kiedy druga osoba uczyni coś, co nas zaskakuje i zawodzi, albo zdaliśmy sobie sprawę, że oni nie dorośli do poziomu naszych oczekiwań, wtedy zazwyczaj to, co się z nami dzieje, to automatycznie nasze serce wstrzymuje naszą uczuciowość i okazywanie drugiej osobie miłości, którą małżonkowie powinni się darzyć.
We start we start taking back how vulnerable that we're gonna be to them, and we start acting in selfishness. And the truth is, this is the process of, of, of where lowered value works into the marriage.
Przez co także my zaczynamy zachowywać się tak egoistycznie, że to otwiera drogę do procesu, do obniżenia całego systemu wartości, którym kiedyś darzyliśmy tą drugą osobę.
And this is really the road to hardness of heart. Now, I'll tell you something. Jesus, in, in explaining how people ended up in divorce, and I gotta tell you, in this series, The Art of Staying in Love, you're gonna, your head is gonna explode when you find out that the way we have interpreted everything that Jesus ever discussed when talking about divorce, not only have we misinterpreted it and twisted it, but the main thing is we've missed the point.
A to jest bezpośrednio drogą do zatwardzenia naszego serca. Jezus wyraźnie wytłumaczył nam, jak ludzie zaczynają zmierzać powoli do rozwodu. Kiedykolwiek Jezus poruszał kwestię rozwodu, my nie tylko to niewłaściwie zinterpretowaliśmy i poprzekręcaliśmy, ale zupełnie zagubiliśmy jego sedno przesłania.
Jesus explained that the reason people end up getting divorces is hardness of heart.
Jezus tłumaczył, że powodem, czemu ludzie się rozwodzili, było ich zatwardzone serce.
And that can happen on either side. Hardness of heart can happen because, because they harden their heart towards you.
A zatwardzenie serca może wydarzyć się w was obydwu.
They stop being kind towards you.
Jego serce mogło się zamknąć, przestał być miły do ciebie, albo może ty się na niego zamknęłaś w swoistej formie obrony przed jego odrzuceniem, albo na odwrót.
Uh, or maybe you harden your heart as a way to protect yourself whenever they reject you. But hardness of heart is the road to divorce.
Jednak zatwardzenie naszych serc jest bezpośrednią drogą do rozwodu.
And if we don't know how to guard our heart, the truth is we don't know how to guard our marriage. If you don't know how to guard your heart, you really don't know how to guard your finances.
Dlatego jeżeli nie nauczymy się, jak strzec naszego serca, wtedy nie nauczymy się strzec naszych małżeństw.
You don't know how to guard your business. You don't know how to, how to guard your dreams, because the Bible says out of your heart flow all of the issues or all the boundaries of life.
A za tym pójdą nasze finanse, marzenia, dążenia, ponieważ Biblia wyraźnie mówi, że z twojego serca wypływa całe źródło naszych priorytetów, zasad, pragnień i dążeń.
And in our, even in our relationship, the boundary that we're running into, we think that the problem is, is our spouse.
A nawet biorąc pod uwagę nasze zasady małżeńskie, zawsze myślimy, że problem jest po drugiej stronie.
We think that the problem is them. Well, well, really, the problem is a boundary that we have run into based on the beliefs of our heart.
Ale tak naprawdę wszystko się zmienia, każda zasada, w oparciu o to, w co wierzymy w naszym sercu.
We've run into something that really, based on what we believe about ourselves, we think we can't work this through.
A kiedy ugrzęźniemy w załamaniu i niewłaściwym myśleniu o sobie, wtedy myślimy, że już nie ma dla nas wyjścia, Bo już wtedy w naszym małżeństwie wszystko wydaje się zbyt bolesne.
We think it'll be too painful to work through. But When, when you share values with somebody, when the newness of the relationship wears off, you've still got something that holds you together.
Jednak jeżeli w relacji darzycie się wzajemną wartością, kiedy już pierwsze podekscytowanie dawno minie, wtedy wciąż będziesz miał głęboką więź, która będzie was razem trzymać.
You've still got something that's incredibly precious. You know, this is really why the Bible warns against, uh, our, our fellowship with, with unbelievers.
Będzie to wasz najdroższy skarb. Biblia nas także wyraźnie ostrzega przed zawiązywaniem się w nierówne jarzmo z kimś, kto nie należy do Boga.
It talks about not becoming unequally yoked. Well, I've got news for you. Unequally yoked with a, with an unbeliever uh, is not, again, what we have tried to just make it to be.
Ale czy wiecie, że kwestia zawiązywania się w nierówne jarzmo odnosi się do wszystkich innych dziedzin?
That's not just in marriage.
Nie tylko w małżeństwie, ale w każdym innym aspekcie.
That's in any aspect of life. And not all Christians are believers.
Bo nawet nie wszyscy chrześcijanie są wierzącymi, bo to, czym się dzielimy, co nas łączy, to nasze wierzenia.
And it, it, what we share in common is our beliefs. And I got news for you. If you're trying to walk with God, the, the place where you're gonna have the greatest conflict is in your values that you have as far as serving God, how, you know, what you're gonna do with your life with God.
Bo kiedy będziesz starać chodzić się z Bogiem, wtedy miejscem, w którym doświadczysz największego konfliktu, będzie zawierał się w tym, co darzysz największą wartością odnośnie twojej służby dla Boga i tego, co chcesz zrobić ze swoim życiem.
And I'll tell you something. I've seen more people lose their destiny because of desperately picking a mate, desperately picking somebody just, just so they would have somebody, than probably any other reason.
Widziałem wielu ludzi, którzy stracili swoje powołanie, ponieważ desperacko wybrali kogoś tylko po to, żeby już z kimś być bardziej niż z jakiegokolwiek innego powodu.
Let me tell you something. The deepest need that a human being has is to be loved.
Najgłębsza potrzeba, jaką posiada ludzka istota, to bycie i poczucie, że jest kochanym.
And that's, we were created that way. We were wired that way.
Bóg w ten sposób nas stworzył.
Now, the word for love, and see, we, we have this concept that love is those, those goosebumps, those feelings, you know, all of, all of that, the warm and fuzzies that we have.
Jednak nam utarł się koncept o tym, że miłość jest motylami w brzuchu, adrenaliną, ciepłym uczuciem z dreszczykami, zimnym potem, ale jednym z greckich słów, które określa miłość, to słowo agape.
But the Greek word that's used for love is, is the word agape, and it's the word that's used probably the most often in the New Testament.
Ten rodzaj miłości jest używany najczęściej w Nowym Testamencie.
And the word agape means to value some, someone or something, to hold in high regard, or to consider precious.
Oznacza ono darzyć wartością kogoś lub coś, szanować i pielęgnować najlepiej jak możemy, jako nasz cenny skarb.
So really, if we are in love with our mate, you know, yes, there's physical attraction.
Więc jeżeli rzeczywiście jesteśmy zakochani w naszym małżonku lub małżonce, oczywiście akompaniuje nam w tym erotyczna, fizyczna atrakcja, która w greckim ma nazwę eros.
Yes, there's, there's, there is a, the erotic love, which, which the Bible talks about. There's the friendship love, which the Bible talks about.
Mamy także rodzaj przyjacielskiej miłości, o której mówi Biblia.
But there, all of that really has to have its basis in agape, where we, where we value that other person, and because we value them, they are precious to us, and we hold them in high regard.
Jednak wszystko musi mieć podstawę w miłości agape, w której darzymy wartością tą drugą osobę, przez co oni stają się naszym najcenniejszym skarbem, o którego dbamy bardziej niż cokolwiek innego.
Now, loving and being loved is really what we have to have to be normal.
Bo kochać i być kochanym jest czymś, co musimy mieć, aby być normalnymi.
And, and unfortunately, most people think, yeah, I want somebody to love me.
Ale niestety niektórzy myślą, jeżeli mnie tylko pokochasz, wtedy dopiero będę szczęśliwy i pokocham cię z powrotem.
If you love me, then I'll be happy and I'll love you back. Let me tell you something. That's a, that's a losing proposition, because the real truth is you can't feel and experience love beyond your willingness to give love.
Jednak to jest bardzo kiepska oferta, bo pamiętaj, nie możesz i nie doświadczysz miłości, jeżeli nie będziesz w stanie wpierw pokochać.
And until you've decided that you're going to give love to your spouse, very probably you have hardened your heart to the capacity to receive love from your spouse.
I do tego czasu, kiedy zdecydujesz obdarzyć twojego małżonka pełną miłością, twoje serce prawdopodobnie jest zatwardzone do tego stopnia, że nie będziesz w stanie przyjąć od niego jakiegokolwiek rodzaju miłości.
So you see, if we're gonna, if we're gonna have a loving relationship, we've gotta come into this thing where we're experiencing the love of God for ourselves.
Jeżeli jednak pragniemy rzeczywiście stworzyć relację miłości, w której czujemy i doświadczamy miłości Bożej, tak się nie stanie, jeżeli nie kochamy jeden drugiego, ponieważ to wiąże się jedno z drugim.
And the real truth is, the Bible says that when we don't love one another, that the real problem is we are not experiencing the love of God.
Nie możemy doświadczyć małżeńskiej miłości, jeżeli nie czujemy miłości Bożej, bo dopiero wtedy, jeżeli poczujemy miłość Bożą, będziemy w stanie kochać innych.
And when we are, are experiencing the love of God, we'll have the capacity to, you know, to, to love others. Now, love is the deepest driving force in our life. You know, really in- interesting thing is that love or being loved is really the basis of our self-worth.
Niesamowitą rzeczą jest, że miłość albo bycie kochanym jest rzeczywistą podstawą naszego poczucia wartości.
And we were wired to have a sense of dignity and worth.
Byliśmy ukształtowani, aby, aby posiadać uczucie wartości i godności, które będzie zdrowe jedynie, jeżeli wyjdzie z podstaw świadomości ogromu Bożej miłości do nas.
As a matter of fact, we were wired to have a, di- a sense of dignity and worth that came from the realization of God's love for us. So in reality, uh, we can only really have a sense of self-worth because of the value that's placed on us from an outside source.
Dlatego możemy mieć jedynie zdrowe poczucie wartości przez walory, jakie są w nas umieszczone ze źródła, które jest na zewnątrz nas, a którym jedynie jest sam Bóg.
And that outside source needs to be God. Now, the problem is when God is not the source that makes me feel loved, if God is not that outside source, then I'm gonna look somewhere else to try to feel right about myself, to try to get my sense of self-worth.
Jednak problem zaczyna się, kiedy Bóg nie jest naszym źródłem, który sprawia, że czuję się przez Niego kochany, kiedy On nie jest zaopatrzeniem mojej miłości, wtedy zacznę szukać innych źródeł, aby dobrze się poczuć, aby zaspokoić moją potrzebę czucia się wartościowym.
And the problem is I'm gonna start looking to people around me to bring to my life something that the honest truth is only God himself can
Stąd zacznę patrzeć na ludzi wokół mnie, tylko po to, aby niestety w końcu się zawieść, bo prawdą jest, że tylko Bóg w pełni może zaspokoić tę potrzebę.
And so this is the beginning of a codependent relationship.
To jest początek uzależniania się w naszych nieszczęśliwych relacjach, kiedy po swojemu próbujemy zaspokoić potrzeby naszego serca, która jedynie może być zaspokojona między nami a Bogiem przez Jego zewnętrzne źródło.
Now, codependency is where we attempt to meet a need in our own heart that can only be met between us and God through an external source. We become dependent, let me put it a different way.
Pozwólcie, że powiem to w inny sposób.
We become dependent on an external source to meet a need that only God himself can meet inside us.
Wtedy zaczynamy być uzależnieni od zewnętrznego źródła, aby zaspokoić to pragnienie, które jedynie Bóg może zaspokoić w środku, wewnątrz naszego serca.
So you see, when we are not experiencing the love of God, not only do we have a, a complete incapacity to give love, uh, especially whenever things are not going our way, but whenever we are not experiencing the love of God in our own heart, then we're gonna be looking to the people around us to meet needs in our lives that the truth is they're never, ever gonna be able to meet.
Więc kiedy nie doświadczamy Jego miłości, nie tylko doświadczamy niepełnych, niezdolnych możliwości i umiejętności, aby dać miłość, a zwłaszcza kiedy sytuacje nie układają się po naszemu, ale nie tylko, że nie doświadczamy miłości Bożej w naszym sercu, wtedy także będziemy wyglądać na innych ludzi i szukać, aby to oni zaspokoili potrzeby naszego życia. Ale przecież oni nigdy nie będą w stanie tego uczynić, przez co staniemy się od nich uzależnieni.
We're gonna be, we're gonna become codependent, and we're gonna begin really doing destructive things.
Wtedy właśnie zaczynamy postępować w niszczący sposób, zaczynamy wiele wymagać od naszych małżonków lub małżonek, wywieramy na nich presję, aby tylko zaspokoili nasze wewnętrzne potrzeby.
We're gonna start demanding things from our from our spouse. We're gonna start putting pressure on our spouse to get them to meet our needs. And, and I listen, obligation is the death of love.
Pamiętaj, zobligowanie jest śmiercią dla miłości.
And one of the reasons that so many Christians end up in divorce, you know, fifty-one percent of all Christian marriages end up in divorce.
Dlatego tak wiele par kończy rozwodem, przynajmniej w chrześcijaństwie ponad pięćdziesiąt jeden procent par rozwodzi się, co oznacza, że więcej z nas rozwodzi się niż tych w świecie.
And that's higher than the percentage of lost people that end up in divorce. Now, I'm sure there's a lot of factors that come into this that I probably don't understand.
I jestem pewny, że wpływa na to wiele innych czynników, których sam nawet nie rozumiem.
But I can tell you this, I've done years and years and years of marriage counseling.
Mimo że dokonałem wielu, wielu lat porad małżeńskich.
And here is the thing that I usually run into when I'm counseling a Christian couple.
I oto jedna z rzeczy, z którymi niemal zawsze się spotykam, kiedy konsultuję chrześcijańskie pary.
One or both of the people are looking at the other person saying, you're a Christian, you can't leave me.
Zawsze dwie, albo przynajmniej jedna ze stron zawsze kieruje określenia typu ty jesteś chrześcijaninem, więc nie możesz mnie zostawić.
And I got news for you. Uh, sometimes they're in for the surprise of their life because they find out that that other person will leave them.
Jednak sami dobrze wiemy, że jest to jedna z największych pułapek i niespodzianek życiowych, bo wkrótce potem wielu z nich przekonuje się, że oni ich zostawili, a potem my do końca naszych dni próbujemy usprawiedliwiać się, że to nie była nasza wina, bo przecież ja nie chciałem rozwodu, tylko ona.
And then the rest of their life, they're justifying themselves because they're not the one that got the divorce. Well, you know what? They still lost their marriage. They still lost everything because they were sitting there, and instead of Instead of walking in love and letting love be the tool that they use to heal their marriage, they used obligation.
Jednak wtedy ty jesteś ofiarą utraty małżeństwa, bo prawdopodobnie nie chciałeś chodzić w miłości i pozwolić jej, aby stała się narzędziem uzdrowienia waszej relacji, a w zamian używałeś broni zobligowania twojego małżonka lub małżonki, by z tobą pozostał, bo jest dzieckiem Bożym.
And they demanded things of one another instead of inspired things in one another. And I'm telling you, I've seen more Christians blow up their marriage because instead of bringing love to the marriage and saying, I wanna make sure you feel valuable.
Nieustawicznie wymagając rzeczy od drugiej strony, zamiast w miłości inspirować.
I wanna make sure that you feel precious.
I tak obserwowałem, jak wiele małżeństw decydowało się niszczyć nawzajem, bo decydowało się bardziej walczyć i wymuszać rzeczy na drugiej osobie, niż obdarzać wysoką wartością, upewnić się, że druga strona czuje się kochana i szanowana w każdym słowie, w każdym czynie.
I wanna, I wanna hold you in high regard. I wanna be sure that, uh, you know, that, that you feel good about yourself as much as I can contribute to it. Now, let me say something. Other people can't be our source of self-worth, but you know what? They can contribute to it.
Upewnić się, że druga strona czuje się dobrze i nawet lepiej niż ja.
And we can contribute to the self-worth of our spouse because we hold them in high regard, because we treat them in a way, you know, that, that conveys to them that they're special.
Owszem, inni ludzie mogą być źródłem naszego poczucia wartości, bo tak samo jak my dla nich, oni mogą się do tego przyczynić. Jednak niezależnie, czy tak jest, czy nie, pamiętajmy, aby stawiać ich pierwszych przed naszymi własnymi potrzebami.
You know, I tell you what, I've been, I've been seeking God about this thing about values for probably the last fifteen years because I understood that there's just something here that, that we're missing.
Zawsze możemy im pokazać, jak bardzo są dla nas szczególni. Od około piętnastu lat przyłożyłem wielką wagę do wartości i ceny, jaką się wzajemnie darzymy.
And, and I'm realizing more and more and more as this unfolds before me, that it's all about values.
I im więcej obserwuję rozwój relacji, tym wyraźniej widzę, że wszystko rozgrywa się na płaszczyźnie darzenia siebie wartością.
And love is all about values. And staying together is all about values.
Sama miłość polega na darzeniu się wartością, czy pozostanie w związku.
And knowing who I am is all about understanding my values.
Nawet to, kim jestem, polega na zrozumieniu moich wartości.
Uh, I, I'm telling you, this thing is bigger than I get my head around.
I myślę, że ten temat jest wiele większy, niż możemy sobie to wyobrazić.
But here's what I do know, and here's what I can get my head around.
Ale jedno, co w tym wyraźnie rozumiem, to jeżeli nie sprawię, że moja żona poczuje się przy mnie wartościowa, szczególna, wtedy zmniejszę jej własne poczucie wartości i zniszczę tym jej zdolność, aby stała się tym, kim Bóg pragnie, aby się stała i rozwinęła.
That if I don't make my wife feel valuable and precious, I'll diminish her sense of self-worth, and I will destroy her capacity to be who God is trying to develop her to be. So I want my spouse to feel as good about herself as she possibly can, not through vain, uh, you know, puffing her up, not through, not through trying to, uh, make something seem better than it really is.
Dlatego pragnij, aby twój małżonek lub małżonka czuła się tak wspaniale, na ile to jest możliwe. Nie przez sztuczne ubieranie w pióra i wysublimowane komplementy, przez udawanie czegoś, czego tak naprawdę nie ma, ale tak jak z moją żoną, pragnę, aby rozpoznała, albo pragnę, aby wiedziała, że to ja rozpoznaję każdy wysiłek, którego dokłada do budowania naszej relacji albo naszej rodziny, bo pragnę, byś to w niej uznał.
But I, I want her to recognize, or I want her to know that I recognize any effort that she puts forth into our relationship, into our family, into our household, into our kids. And, and, and I want to acknowledge that. And that kind of reminds me of all the good things that are happening.
Bo to w jakimś sensie nam przypomni o samych dobrych rzeczach, które się stały i o wszystkich wartościach, które nasi małżonkowie posiadają.
That reminds me of all the things that I value about her. It also reminds her. You know, interestingly, every destructive thing that we do is to some degree connected to our pursuit of self-worth, which is connected to or has its roots in our feeling love.
Każda niszcząca rzecz, którą czynimy, jest do jakiegoś stopnia połączona z naszym wewnętrznym poczuciem wartości, co bezpośrednio jest połączone albo ma swoje korzenie w tym, jak bardzo czujemy się kochani.
Now, if we have a high sense of self-worth, a true self-worth, I'm not talking about ego.
Bo jeśli mamy wysokie poczucie wartości, mówię o zdrowym, nie egoistycznym, narcystycznym, kiedy pojawi się w nas to zdrowe poczucie wartości, wtedy rozpoznam i doświadczę, jak bardzo Bóg szanuje i darzy mnie wartością.
If we have a high sense of self-worth, and self-worth comes because I recognize and am experiencing the value that God has for me. You see, it doesn't matter what worth I place on myself. That's ego.
Bo nieważne, jaką wartością sam siebie obdarzę, to byłoby rzeczywiście ego.
But if I acknowledge the worth, the value, how precious I am to God, and I do that because I look at what He's done for me through the Lord Jesus, then I have a sense of self-worth.
Ale jeżeli uznam wartość i wysoką cenę, jaką Bóg mnie obdarzył i przez to, co uczynił przez Jezusa, wtedy dopiero osiągam zdrowe poczucie wartości.
Now, if I have a, if I have a strong sense of self-worth, then All of the decisions that I make will sustain my self-worth.
Jeżeli to uczucie będzie we mnie silne, Wtedy wszystkie moje decyzje, które uczynię, będą mocno utrzymywały moje osobiste poczucie wartości, a zatem sposób, w jaki będę traktować mojego męża, moją żonę, moje dzieci, moich przyjaciół, sposób, w jaki będę płacił rachunki, pracował i tak dalej, i tak dalej.
The way I treat my spouse, the way I treat my friends, the way I pay my bills, the way I handle work, all of those things. But let me tell you the downside here. If I have a low sense of self-worth, then all the decisions that I make will be an attempt to try and get someone to place value on me.
Ale jeżeli będę mieć niskie poczucie wartości, wtedy wszystkie moje decyzje będą marną próbą stania się kimś, kto będzie próbował ulokować wartości w samym sobie w oparciu o coś lub kogoś.
And you see, this is where we sell ourselves. We sell our souls in an attempt to be valuable to someone, that is to be loved by someone.
Wtedy będziemy zdesperowani, aby ktoś nam coś powiedział, co sprawi, że będziemy czuć się wartościowi. I tutaj zaprzedajemy własne dusze próbie, aby być dla kogoś wartościowym, albo aby być kochanym tu przez kogoś.
You know, at the root of all codependent, abusive relationships is someone who doesn't feel valuable, and usually someone who doesn't convey value to the other person.
Korzeniem bestialskich, pełnych przemocy relacji, w których uzależniamy się od kogoś, jest zawsze ktoś, kto nie czuje się wartościowy i zazwyczaj, który nie darzy także wartością drugiej osoby, we właściwym tego słowa znaczeniu.
You see, people stay in abusive relationships because even though they're abused, in some small way they feel like that person might value them or, or love them.
Ludzie wciąż pozostają w niszczących ich relacjach, ponieważ gdzieś podskórnie mają cichą nadzieję, że ta druga osoba wciąż je kocha albo darzy wartością.
And their only sense of being valued is in that sick relationship.
I jedyne poczucie wartości, jakie oczekują, mają nadzieję, że otrzymają w tym chorym związku.
Sadly, some people only feel valued as a sex object. And unless, uh, unless there's all the sexual stuff going on, they don't feel loved.
Niestety wielu czuje się wartościowym tylko, gdy staną się obiektem czyjegoś seksu.
Some people only feel valuable as a provider.
I dopóki czują się używani jako przedmiot czyjejś seksownej rozrywki, do tego czasu czują się wartościowymi.
A lot of, a lot of men struggle with this. Is they think the only reason I'm valuable to my spouse is because I pay the bills.
Z kolei wielu mężów czuje się wartościowymi tylko, kiedy są w stanie zaopatrzyć dom i opłacić wszystkie rachunki, myśląc, że tylko wtedy moja żona będzie mnie kochać, co jest jedną z największych niszczących poczucie wartości wśród mężów.
And I'm telling you what, that, that is very, very destructive to you, to your man, very destructive to you, he's the one to be the kind of person. You know, this doesn't sound real warm and fuzzy. This doesn't sound like Cupid, you know, flying through and shooting you in, in the heart with an arrow, and suddenly you fall madly and deeply into this thing we call love.
Może to, o czym mówię, nie brzmi bajkowo, kiedy nagle doświadczysz olśnienia i zakochasz się w kimś i wtedy dopiero to będzie coś, co definiujemy zakochaniem się.
But I'm gonna tell you something. You need to know what it is you really value in life.
Jednak musisz wiedzieć, co to jest, co naprawdę darzysz wartością, a także musisz znać proces, którym masz zamiar wypełnić te wartości, walory.
And then you need to know the process whereby you intend to fulfill that value. Let me give you an example.
Podam tobie przykład.
Brenda and I both had an incredible value for raising kids.
Brenda i ja oboje kładliśmy duży nacisk i ważność, jak chcemy wychować nasze dzieci.
And we wanted to raise our kids so they felt loved and, and, and felt whole.
Zawsze zależało nam, aby czuli się przez nas kochani i spełnieni w każdej dziedzinie.
But we had a different process about how we thought that should be done.
Jednak mieliśmy zupełnie inne poglądy i opinie, w jaki sposób to powinno być przez nas dokonane.
And so we, we thought about how to raise kids, and but we had the same value for raising kids.
I kiedy myśleliśmy o tym, jaki obrać najlepszy sposób. I mimo naszych różnic przykładaliśmy taką samą ważność.
So learning to measure values with somebody else is more than just saying, I value this.
Więc ucząc się mierzyć wartości z kimś innym jest czymś więcej niż przeciąganiem drugą osobę na moją stronę i zmuszaniem, aby on lub ona wymagała tego samego sposobu, bo mimo że wychowywanie dzieci jest dla nas obydwu tak samo ważne, jednak nasz proces, przebieg tego może być zupełnie inny.
Oh, you value this. And say, woo, we both value the same thing. Because what you're gonna find about is when you get together, even when you found out we value the same things, what you're gonna find about is the process. You know, something in the book, We Still Kiss. It's a book that I use in, in, uh, premarital counseling.
W jednej z moich książek We Still Kiss, my się wciąż całujemy, Namawiam pary, aby usiedli razem i przedyskutowali każdą dziedzinę z perspektywy naszych różnych poglądów, o czym powinniśmy rozmawiać, czy to zanim się pobierzemy, albo kiedy już jesteśmy w małżeństwie, w czym sobie uświadomiliśmy lub w czym już wiemy, że jesteśmy tak odmienni.
It's a book that I use in marriage counseling. And just a book. Come together and discuss that chapter from the perspective of what do we realize from this chapter that we need to be talking about? What do we need to be discussing? What do we, what is it, what is it that I've suddenly realized that, we're, that we may not be on the same page? And open up and begin talking about things that you probably have never really talked about.
Moim celem jest, abyście otworzyli się jeden przed drugim i mówili o rzeczach, o których nigdy jeszcze wcześniej tak dogłębnie nie byliście w stanie rozmawiać, bo krótko po tym możecie odkryć, że dzięki temu możecie znowu zakochać się w sobie nawzajem i nauczyć się szanować to, co druga osoba darzy wartością.
And I'll tell you, I'll have people read this book who've been married for forty years, and they learn how to fall in love because they, they start talking about what they've never really talked about. They get their values all on the same page. And you know, when, when I used to do premarital counseling, fifty percent of the people that came to my premarital counseling ended up not getting married.
pięćdziesiąt procent par, które przyszły do mnie na szkolenia, seminarium przedmałżeńskie, zdecydowało się nie pobrać.
People say, well, then, boy, you must not, you must not have done a good job. No, you have to realize if the divorce rate is fifty or fifty-one percent, that I just saved all those people from divorce.
Ktoś by powiedział, ale ich załatwiłeś. Poczekaj, poczekaj chwilę. Przecież wiemy, że dzisiaj jest ponad pięćdziesiąt procent rozwodów, więc wierzę, że otworzyłem oczy i zaoszczędziłem tylu parom przejście przez najgorszą rzecz, jaką jest rozwód.
Out of all my years of doing premarital counseling, there's only been that I can recall one, maybe two divorces of anybody that has actually finished the premarital counseling program.
Jednak te pary, które ukończyły moje przedmałżeńskie szkolenie, z radością i wdzięcznością muszę przyznać, że tylko jedna para spośród setek par lat udzielanych porad, tylko jedna się rozwiodła.
People say, oh, and then it must be a phenomenal program. No, it's really not. I tell you what it is. It's a program that gets people talking about what they didn't know they needed to talk about.
Może znowu pomyślisz, że mam fenomenalny program przedmałżeński.
They discover what they value, and then they learn how to pursue that together so that they have this glue that keeps them, that keeps them bound no matter what they go through.
Niekoniecznie. Jest to program, w którym rozmawiam z ludźmi o rzeczach, o których pary najczęściej nie wiedziały, że powinny rozmawiać, w którym pary odkrywają, co tak naprawdę darzą wartością, co stanie się dla nich bezpośrednim motorem i przetrwaniem w trudnych czasach.
You say, well, Jim, what about, what about those of us who've been married a long time and we suddenly realize we don't value the same thing? You know what?
Jim, a co powiesz do małżeństw, które już są ze sobą przez wiele lat i ich system wartości jest zupełnie odmienny?
You might find that you do value the same thing. You just have a different process. And you may find that if you talk about this stuff without fighting, and you can, you say you can't, but you can.
Wy także możecie dowiedzieć się i odkryć, że tak naprawdę dążycie i pragniecie tych samych rzeczy, ale używacie w tym po prostu innego procesu, innych sposobów.
And I'm gonna give you, in, in the art of staying in love, you're gonna learn how to talk about things without fighting. Matter of fact, you're gonna learn exactly what I share with people in, in, in couples counseling friends that are putting their marriages back together.
I możecie dowiedzieć się, że jeżeli będziecie o tym mówić bez kłótni, bez unoszenia głosu, a możecie, mimo że mówicie, że nie, to jest możliwe.
And I'm gonna tell you something. This will be where you'll find out what you really value.
Bo kiedy dowiesz się o samym sobie, co darzysz wartością, co twój mąż albo żona darzy wartością i nauczycie się wzajemnie wypełniać wasze potrzeby, wasze pragnienia, dążenia, wtedy dojdziecie do harmonii i pokoju.
You'll find out what your spouse values, and, and you'll find out how you're gonna go about fulfilling these things that you value. Listen, nothing's gonna affect your life other than your relationship with God.
Bo nic bardziej nie wywrze efektu na waszym życiu, oczywiście oprócz relacji z Bogiem, niż osoba, w której jesteś zakochany, osoba, z którą jesteś poślubiony.
Nothing's gonna affect your life more than the person you're in love with, the person you're married to. If you don't get this part of your life right, every other part of your life is gonna suffer.
Bo jeśli nie uporządkujesz tej dziedziny twojego życia, wtedy każda inna będzie się wahać i cierpieć.
Your, your business is gonna suffer. Your health is gonna suffer. Your spiritual life is gonna suffer. You probably miss your destiny.
Twój biznes, twoje relacje, twoje życie duchowe i prawdopodobnie ominiesz przeznaczenie swojego życia.
Get this part of it right. Invest in this part of your life.
Więc postanów sobie dzisiaj, że uporządkujesz tę część swojego życia.
Listen, I'll be back with you in just a few.